A z nami Anna Obiała po zwycięstwie trzy jeden z Beveren w Lidze Mistrzów. Jak ocenisz to spotkanie?
No, oceniam je bardzo pozytywnie, bo, bo taki był nasz cel, zagrać za y, trzy punkty. Może liczyłyśmy gdzieś tam po cichu na, na trzy zero, żeby to się w setach ładniej ułożyło, no ale nie można mieć wszystkiego, więc cieszymy się jak najbardziej z tego, że, że wygrałyśmy drugie spotkanie za trzy punkty.
Można powiedzieć, że e, ciężko wam się e, wchodziło w ten mecz, szczególnie pierwszy set, e, tak naprawdę końcówka zdecydowała o zwycięstwie. E, no i trzecia, trzecia partia też zły początek, później odrobiłyście straty, tak naprawdę wyszłyście na duże prowadzenie, no i końcówka dla przeciwniczek. E, co się działo w tych momentach?
No pierwszy set to na pewno to jest wejście w mecz, więc każdy potrzebuje troszkę więcej, niektórzy troszkę mniej czasu, żeby się rozkręcić. Więc pierwszy mecz zawsze jest pod znakiem zapytania, co będzie i jak dziewczyny po drugiej stronie siatki się zachowają. Więc no myślę, pierwszy set to jest taki na rozpoznanie, a trzeci set, no to myślę, że już po tym gładkim zwycięstwie w drugim secie tak troszkę się rozkojarzyłyśmy i gdzieś tam myślałyśmy, że może troszkę łatwiej pójdzie, a dziewczyny z Belgii jednak troszkę na nas naskoczyły i trzeba było to doganiać, co jednak w końcówce seta przełożyło się na to, że zabrakło tych punktów z początku i, i przegrałyśmy tego seta.
Ciężko się gra w takim meczu, gdzie kibice już przed spotkaniem dopisują punkty, tak naprawdę już liczą na to, że, że to, ten mecz będzie wygrany, a wy musicie to jeszcze udowodnić na boisku. Czy, czy to jest jakaś różnica dla was, czy w ogóle nie, nie ma to na was wpływu?
To znaczy może zacznę od tego, że my nie wiemy, co kibice mówią <laughs> przed meczem, także my się skupiamy tylko na, na tym, co, co my chcemy osiągnąć. I myślę, no, wychodzi na to, że my podobnie jak kibice po prostu chcemy wygrać to spotkanie i same sobie, myślę, nakładamy presję na to i, i wiemy, dlaczego tu jesteśmy i, i o co gramy, więc no myślę, że po prostu same gramy dla siebie.
Od dwóch spotkań rozgrywa Gabriela Makarowska-Kulej. Jak ci się rozgrywa z tą nową, jak ci się gra z tą nową rozgrywającą Rysic?
No Gaba y, dopiero teraz ma tak naprawdę szansę wejść w tych ważnych meczach i, i w pełnym wymiarze, więc y, myślę, że w, w meczu z Conegliano weszła i zagrała naprawdę fajnie, bo dzięki temu potrafiłyśmy y, wybronić końcówkę tego meczu. E, oczywiście wiadomo, przegrałyśmy, ale, ale zagrała naprawdę fajne spotkanie e, i myślę, że jak będzie miała więcej okazji do, do grania, to będzie coraz lepsza i pewniejsza na boisku.
I przed wami mecz derbowy, to rzadkość w Plus Lidze, w Tauron Lidze, przepraszam. <laughs> Gracie z zespołem z Mielca. Możesz jakoś zachęcić kibiców, żeby przyjechali, może w większej ilości tam was wspierać. Jakie macie ogólnie odczucia przed tym meczem? Czy czujecie, że to jest po prostu mecz derbowy?
To znaczy ja może y, nie odczuwam tak bardzo, że, że derbowy, bo jednak nie jestem y, z Podkarpacia, ale dla kibiców myślę, że to ma ogromne znaczenie. Y, I co jeszcze mogę powiedzieć o Mielcu, to to, że są bardzo waleczne i charakterne i na pewno to nie będzie łatwe spotkanie i na takie się nie szykujemy. Na pewno naszym celem będzie wygrać za trzy punkty, ale myślę, że to nie będzie wcale łatwy mecz.
Dziękuję i powodzenia w tym meczu.